Witam! Tym razem haul zakupowy, proszę bardzo. Oto co kupiłam, taką kiełbaskę, taki serek, takie paróweczki. Dla kotka oczywiście, dla mojej kici. Oczywiście to jest dla kociąt, ale to nic. Niezapomniany pokarm, twarożek z Polmleku. Polmlek. Soczek pomidorowy jeden. Zwykły, nie, pikantny. Soczek pomidorowy taki zwykły. Chcę zobaczyć, jaka jest różnica między tym a tym. Pomidorki koktajlowe oraz niezapomniany chleb. I co jeszcze? Pierś kurzą. Moi drodzy, na razie na tyle. Idę schować te rzeczy do lodówki. Żeby nie było, to siatka tu nie zostaje. Pomidorki będą na kolację. Idę do lodówki schować rzeczy. Na razie na tyle. Życzę miłego oglądania. O, moja kotka już. Już moja kotka. Co moja kiciusiu? Kiciusiu! Zobacz, co kupiłam dla ciebie. Zobacz. Jak zwykle. Nie ominęło cię. Mnie tylko puścić na zakupy. Zawsze coś dla ciebie kupię. Dobra, na tyle. Łapki w górę i do kolejnego wideo, moi drodzy.